Jestem pan Gęś. Cześć, dziewczyny. Wednesday, patrz jaka gęś. I co? Uśmiechnij się, do twarzy ci. Narysujcie mnie. Czas start. Hurra, możemy zaczynać. Najpierw wezmę czarne ciasto i zrobię kontury. Teraz pomaluję dziób, łapki, korpus i skrzydła. Można przewracać. Ale fajnie wyszło. Zwykła gęś jest nudna. Wolę narysować potworną gęś. Na tym polega zabawa. Podoba mi się. Dobra gąska. Ojej, czas minął. Jestem gotowa. Proszę spojrzeć. No piękny rysunek. A teraz proszę spojrzeć na mój. Co to za zębata poczwara? Nie patrz na to, gąsko. Enid wygrywa. O tak, chodź tu, kochanie. Gratuluję, proszę bardzo. Ojej! No i niech ma. Kocham cię, mój puszysty słodziaczku. Wow, niezły tort, co nie? To dla was, dziewczyny. Kto go najlepiej narysuje, ten go dostanie. Super! Czas zaczynać. Świetnie. Będziemy potrzebować czarnego ciasta na kontur. A teraz nadzienie. Truskawkowe i malinowe. A ja wolę czekoladowe. Czas minął. Co? Już? Ale jeszcze nie dokończyłam. Mam pomysł. Połóżmy nasze naleśniki na jednym talerzu, dobrze? No dobra. Właśnie tak. Mamy taki torcik. Brawo, dziewczyny, spisałyście się świetnie. Hurra, gratuluję ci, Wednesday. Proszę. Dziękuję. Połowa tortu wygląda fajnie. Zwłaszcza ten nietoperz. Od niego zacznę. A ja mam serce jednorożca. Niam, niam. Pycha. Zgadzam się. Kamień, papier, nożyce. Wygrałam. Kamień, papier, nożyce. Znowu wygrałam. Co to? Wow! Latający Pikachu to wasza nowa nagroda za najlepszy rysunek. Nawet nie myśl, że wygrasz. Jeszcze zobaczymy. Najpierw narysuję kontury, a teraz pomaluję.
Czegoś mi tu brakuje. Co tam mówisz, Rączko? Enid ma lepsze? To jej się nie uda. Nikt ze mną nie wygra. Dziewczyny, kończymy. O nie. Proszę spojrzeć na mojego Pikachu. Co pani na to? Wspaniale, Enid. Wednesday. Jest pani pewna, że chce to zobaczyć? No dobrze. Ojej, co za koszmar. Zwycięża Enid. Ojej, zawsze chciałam mieć takiego Pikachu. Gratuluję, kochana. Marzenia się spełniają. Dziękuję. No to lecimy. Tylko nie tutaj, spadaj mi stąd.
Oh, man!
A masz! Sama się prosiłaś, ratunku! Dziewczyny, patrzcie, kogo tu mam. Ale słodziak! Do dzieła. Jak zawsze zacznę od konturów. Wychodzi mi całkiem nieźle. Rysuję, nie wiem, czy wygram, ale na pewno się postaram. A co u Enid? Mój kameleon będzie najładniejszy. Rączko, musimy działać. Enid, cześć, jak się masz? No cześć! Co tam u ciebie? Wyłączyłeś? Super. Enid, patrz na to. Czas dobiegł końca. Muszę to tylko przewrócić. Patrzcie. Ojej, Enid, a co u ciebie? Chwileczkę! Ojej, co się stało? Sekundę! Czemu mój naleśnik się nie usmażył?
Oh no!
To już nieważne. Wednesday wygrywa. No nareszcie. Dostajesz tego kameleona. Super. Idealnie pasuje do mojego wizerunku. Czarnym mu do twarzy. Teraz wygląda naprawdę słodko. Hurra! Nowa runda! Narysujcie tę oto śliczną sukienkę. Zaczynamy. Czas start. No co za cudeńko! Okropna szmata. Nie będę tego rysować. Wolę sobie poczytać. No jak chcesz. W sumie lepiej dla mnie. Co? Zapomnij. Nawet mnie nie namawiaj. Czytam taką fajną książkę. Nie przeszkadzaj mi.
O, potrzebuję właśnie takiego różowego ciasta. Super. Kończymy. Pokaż, Enid. Z przyjemnością. Podoba się? Nie. Jak to? Czemu nie? Nie wiem, jest do niczego. A co tam mamy? Co to takiego? No rączko, to jest genialne. Wednesday wygrywa. Co? Tylko nie to. Nie chcę. No gratuluję, łap. Co za ohyda. Nienawidzę różu. To najgorszy kolor na świecie. Ale pachnąca pizza. I wasze nowe zadanie. Ślinka mi już cieknie. Bierzcie się do pracy, dziewczyny. To proste, uwielbiam pizzę. Narysuję kawałek. Pomidory, oliwki i ciasto. Świetnie, moja pizza jest gotowa. Muszę ją tylko przekręcić. Brawo! Wednesday, co tak siedzisz? Chciałam zobaczyć, co narysujesz i zrobić to lepiej. Najpierw narysuję ciasto, a potem brzegi. Całość pokoloruję. I to wszystko? Oczywiście, że nie. Narysuję wszystkie składniki osobno. To są pomidorki, to oliwki. Czas się skończył, pokażcie. Proszę bardzo. Świetnie. Wednesday? Pizza z niczym? To dziwne. Enid, wygrałaś. Super! Chwileczkę. To jeszcze nie wszystko. Oto moja pizza. Praktycznie jak prawdziwa. Widziałaś taką? Ojej! Rzeczywiście, gratulacje, Wednesday. Oto twoja pizza. Smacznego. Ja też chcę pizzę. Uwielbiam jeść pizzę. Zostaniesz zjedzona. Mmm, jestem w raju. Ale apetycznie to wygląda. O, przecież ja też mam swój kawałek pizzy. I też jest przepyszna. Jestem gotowa. Nie masz nic przeciwko, Mia? Cóż za miła niespodzianka. Współczuję ci, Suzy. Nie znoszę ostrego. Zawsze robi mi się po nim niedobrze. Przestań się śmiać, Mia. Lepiej sprawdź, co ty masz. Kinder niespodzianka, co za szczęście. Uwielbiam czekoladę. Chyba nie ma na świecie nic pyszniejszego. Suzy, spadaj stąd.
Ale co ja mam zrobić? Nie chcę jeść tej ostrej papryki. Może czekolada pomoże i będzie smakować o wiele lepiej. Będę musiała to sprawdzić. Chwileczkę, nie będę się spieszyć. Mam lepszy pomysł. Co ty robisz? Nie można tylko zlizać czekolady, trzeba zjeść całą papryczkę. Wiedziałam, że mi na to nie pozwolisz. Dobra, no to patrz. Z łatwością sobie z tym poradzę i nawet się nie spocę. O nie! Płonę od środka! To wygląda niebezpiecznie, pora na środki ochronne. Nie mogę dłużej wytrzymać, ja się palę! Mogłabyś ziać ogniem w drugą stronę, Suzy? Przepraszam, nie kontroluję tego. Muszę się natychmiast czegoś napić. Od razu lepiej. Co za ulga. Skończyło się? Super. Z czego się śmiejesz? Jesteś cała w sadzy. Tak lepiej? O nie! Moje czekoladowe jajko się rozpłynęło. To było niechcący, przyrzekam. Co za różnica, i tak nie da się tego naprawić. Ojej, ale prezent w środku jest nienaruszony. Super. Patrz, tu jest jeszcze jedna kinder niespodzianka. Czy to nie wspaniale? Ale mam farta. Szybko to rozpakuję. Tak jest o wiele lepiej. Można próbować. Prawie zapomniałam o zanurzeniu jajka w czekoladowej fontannie. Jestem pewna, że dzięki temu będzie smaczniejsze. Poczęstuj mnie! Możesz pomarzyć. Zniszczyłaś jedno czekoladowe jajko, nie należy ci się nic. Chciwuska. Nowe niespodzianki! Ale to ekscytujące. Patrz, to popity. Wyglądają super. Dotknę swojego. Dziwne, guziczki się nie wciskają. Jest zepsuty? Nie mam pojęcia. Przyjrzyj się bliżej. Kurczę, tak nacisnęłam, że zrobiłam dziurę na wylot. Co to ma być? To dziwne.
Oh.
Chwileczkę, jak to ładnie pachnie. Spróbuję polizać.
Wow.
To przecież żelek! No co ty gadasz? Co za miła niespodzianka, pewnie mój popyt też można zjeść. Dlaczego jest taki twardy? Mogę sobie połamać w ten sposób zęby. To bolało. Pacnęło mnie w nos. Następnym razem nie wkładaj do ust wszystkiego, co popadnie. Sorry, nie mam czasu na bzdury. Muszę zjeść mojego żelka. O tak, dzięki czekoladzie jest jeszcze lepszy. Smakuje bosko. Nigdy wcześniej nie próbowałam czegoś takiego. Ja też bym chciała spróbować. Daj mi chociaż kawałek. Nie ma mowy. Tak myślałam. Czyli muszę po prostu siedzieć i sobie grać. Chwileczkę, mam pomysł. Spróbuję oblać mojego popyta czekoladą. Jestem pewna, że wyjdzie z tego coś dobrego.
Ej, dokąd idziesz, Suzy? Muszę to wstawić do lodówki, żeby czekolada zastygła. No i proszę. Chwilkę poczekam. Myślę, że gotowe.
Hmm.
Można wyjmować. Świetnie. Czekolada zastygła i zaraz ją zjem. Gdzie ty byłaś? Zaraz się dowiesz. Napełniłam czekoladą mojego popyta i wstawiłam do lodówki. Zobacz, co z tego wyszło.
Yummy.
To genialne! Jeszcze więcej czekolady nie zaszkodzi. No to czas spróbować, dłużej nie wytrzymam. Smakuje bosko, czekolada rozpływa się w ustach. Przyznaję, że to wygląda super. Dasz mi spróbować? Wiedziałam, że nie dasz tych chciwusko. Ale ja zawsze dostaję to, czego chcę.
Oh.
Sorry, Suzy, ten popyt jest teraz mój. Ale ładne guziczki. Nie mogę się opanować. To jest takie wciągające, ale odlot. Ej, nieładnie brać cudze rzeczy. I tak nie potrzebujesz tego popytu, daj mi go. Oddaj! No i co ty narobiłaś, Mia? Rozerwałyśmy go. Gdzie jesteś, Suzy? Widzisz, popyt się zniszczył. No to po co go zabrałaś? Ojej, ale połówka też jest fajna. Tak mówisz? Może jeszcze nie wszystko stracone. Rzeczywiście super. Nie mogę się doczekać, kiedy tam zajrzę. No to do dzieła, Suzy. To kukurydza?
What?
O nie, może ty będziesz miała więcej szczęścia. Lody na patyku, ale mam farta. Dlaczego życie jest takie niesprawiedliwe? Chciałabym być na twoim miejscu. Poczęstuję cię.
Yeah!
Dzięki. Ej, co ty robisz? To nie było śmieszne. Ja myślę, że było. Chciałam się tylko troszkę z ciebie ponabijać.
Wow.
O, jakie to jest przepyszne. Lody świetnie komponują się z czekoladą. Niebo w gębie. Szkoda, że ja nie mogę spróbować. Mówiłam, że poradzę sobie bez twojej pomocy. O tak, mogę prowadzić pokazy jedzenia lodów w polewie czekoladowej. Ja bym dała lepszy pokaz niż ty. Boskie. Nie sądzisz, że zrobiło się tu troszeczkę chłodno?
What?
Nie mogę się ruszyć. Ej, co się z tobą dzieje? Dziwne, nie reaguje. Zamarzła! To dla mnie niepowtarzalna szansa. Teraz nikt mnie nie powstrzyma. O, tak, wygląda świetnie. Uwierz mi, Mia, potrafię jeść lody tak samo dobrze jak ty.
Mmm.
Pożałujesz tego. Wydawało mi się, czy coś mówiłaś? Przepraszam, nic nie rozumiem. Ale zaraz cię rozgrzeję. Na pewno pomoże mi w tym palnik gazowy.
No i jak się masz, Mia? Lepiej ci? O, znowu mogę się ruszać. To takie wspaniałe uczucie. Dzięki, Suzy, uratowałaś mnie. Ale gdzie są moje lody? Zeżarłaś je. Potraktujmy to jako małą nagrodę za pomoc. Tak? No to bierz się za swoją paskudną kukurydzę. Może czekolada zabije ten smak. Sprawdźmy. Jak na razie całkiem nieźle. Oj, kurczę, już nie. To ohydne. Co ty robisz, Suzy? Przecież z kukurydzy można zrobić coś bombowego. Potrzebuję ziaren, a resztę można wyrzucić.
Oh.
Po co ci ta patelnia i kuchenka? Jeszcze nie zrozumiałaś. Chcę zrobić popcorn. Ziarna trzeba odpowiednio rozgrzać. Ojej, to się rozlatuje. Tego nie przewidziałam. Dobra, można wyłączyć. Super, naprawdę świetny plan. Wiedziałam, że ci się spodoba. Teraz kukurydza smakuje o wiele lepiej. Brakuje tylko słodkiego czekoladowego sosu, który mam na wyciągnięcie ręki. Co za arcydzieło. Moje danie jest dopięte na ostatni guzik. Można jeść. Będzie pyszne? O tak, jest wspaniałe. Chcę więcej. Suzy, przypominam, że jesteśmy najlepszymi koleżankami. Czyli powinnam cię poczęstować. No to łap.
What?
Jak ty to rzucasz? Celuj lepiej. Nie mogę nic złapać. Przepraszam, mam słaby wzrok. Nawet nie próbujesz trafić. Jestem dziś po prostu bardzo zmęczona. Daj mi ten popcorn, zjem go bez twojej pomocy. Jest mój. Oddaj. O nie, muszę teraz jak najwięcej złapać ustami. Ale super. To nie fair. Przecież podzieliłyśmy się porówno. Popcorn dla mnie, a kubełek dla ciebie. Nowe smakołyki już tu są. Tym razem ja chcę być pierwsza. Coca-Cola, no nieźle. O ja, szczęściara z ciebie.
Hmm?
A co ty masz? Brokuły. Tylko nie to. Chcę kolę. Pogódź się z tym, ofiaro. Przestań się ze mnie nabijać, Mia. Oj, tam wcale się z ciebie nie nabijam. Po prostu cieszę się ze swojego sukcesu i już wyobrażam sobie, jak piję kolę z czekoladą. Muszę spróbować. O tak, co za orzeźwiający smak. Bomba. Pora na nowe doznania. Bez wątpienia czekolada sprawi, że mój napój będzie jeszcze lepszy. Świetnie, butelka znów jest pełna. Ale dlaczego nic nie leci? Chyba napój jest za gęsty. Nie szkodzi, zaraz go wycisnę. Mam dużo siły. No i co jest? Co tu się dzieje? Nie trafiłam do ust. Teraz jestem cała umazana w czekoladzie. No i kto tu jest ofiarą?
Każdemu się zdarza, nic takiego. Jakie to jest pyszne. Jestem gotowa wylizać wszystko do ostatniej kropli. Kurczę, wygląda na to, że naprawdę warto. Daj mi spróbować. Nie ma mowy, masz brokuły smacznego. Dzięki za przypomnienie. Nigdy ci tego nie zapomnę. Jak to cuchnie, muszę szybko zalać to czekoladą, żeby pozbyć się tego zapachu. Fuj, za bardzo to nie pomogło. To jest po prostu obrzydliwe. Nigdy, przenigdy nie radziłabym nikomu tego jeść. Nie ze mną te numery. Masz to dojeść.
P U.
Skoro nalegasz, dobra. Ale uwierz mi, nic dobrego z tego nie wyniknie. Boże, aż strach brać to do ust. Lepiej zrobię to szybko. Może nie zdążę nic poczuć. Co za ohyda, żadna metoda się tu nie sprawdzi. Jak dużo zostało. Muszę się pospieszyć. Szczerze mówiąc, nawet troszkę mi ciebie żal. Ale nie przeszkadza ci to pastwić się nade mną.
Come on!
Takie są zasady gry, skończ marudzić. To wszystko, jesteś zadowolona?
What?
Wow, masz brzuch jak hipopotam! O nie! To nadchodzi! Przestań, Suzy! Co za smród! Zaraz zwymiotuję! Bohaterowie mają odpowiedzialne zadanie. Nakarmienie małej dziewczynki. Spójrzmy, co chce. Frytki! Nic skomplikowanego. Zaraz zrobimy... Znam przepis. Chyba muszę wlać olej. Wleję więcej. Będzie bardziej tłuste i smaczniejsze. No i będzie się dobrze smażyło. Wysypię całą paczkę, bo frytek nigdy nie można mieć za dużo. Wnuczko, co ty robisz? O nie, to się zaraz spali. Trzeba szybko ugasić ogień. Uff, nie było czegoś takiego w przepisach na YouTubie. Prawie spaliłaś kuchnię i nas wszystkich. Lepiej ucz się od babci. Bierzemy tylko odrobinę oleju. Zmniejszamy ogień i wrzucamy ziemniaki. No proszę, idealnie. Możemy położyć je na talerzu. Och, jakie dobre. To wszystko dla mojej wnuczki. Muszę tylko dodać troszkę pysznego keczupu. Frytki i keczup to idealne połączenie. Moja wnuczka na pewno to pokocha. A ile kalorii jest w tym daniu? Pokażę wam, jak to trzeba zrobić. Pozbywamy się dodatkowego zbędnego oleju. Następnie zawijamy fryteczki w kawałek aromatycznego boczku i zwijamy w rulonik. Na wierzchu dodajemy szczyptę bezglutenowego dżemu borówkowego.
I dekorujemy gałązką rozmarynu. Kulinarne arcydzieło gotowe. Ja wymyśliłam coś lepszego. Bananowe żelki, które są tak podobne do frytek. A jak dodamy syrop truskawkowy, to będą wyglądać jak frytki z keczupem.
Mhm.
Moja siostra uwielbia słodycze, na pewno to jej się spodoba.
Oh.
Wreszcie wszystko gotowe. Dziecko już czeka na swoje jedzenie. Jako pierwsze uwagę przykuło danie od babci. Klasyczne frytki i keczup. Wygląda naprawdę smakowicie, dziewczynce się spodobało. Ciekawe, jak będzie jej smakowało danie dla prawdziwych smakoszy. Szefowa kuchni sięgnęła po nietypowy przepis. Jednak nie spotkał się on z uznaniem. I jeszcze został prezencik od siostry. Wygląda jak frytki i ketchup. Ale to słodkie żelki z sosem truskawkowym. Maczamy i jemy. Pozostało nam wybrać zwycięzcę. I wygrywa danie babci. Hurra! Babcia dobrze się spisała. Ups, coś mi strzeliło w karku. Co teraz będzie chciała zjeść nasza mała dziewczynka? Wow, chcę sushi. Co to takiego? Nie wiem, jak to ugotować. Pokażcie babci, co ma robić. Najpierw trzeba ugotować ryż w specjalny sposób. Wystarczy, resztę rób sama. No i zrobię, babcia wie, jak ugotować ryż. Sushi z paskudnymi wodorostami? Wolałabym znowu zrobić coś słodkiego. Albo słodko-kwaśnego. Weźmiemy te słodko-kwaśne języczki, zamiast sosu dodamy bitą śmietanę, owiniemy żelkowe oko i dorzucimy kilka żelków Haribo. Wyszły takie duże i kolorowe kawałki. Widzieliście kiedyś takie sushi? Och, teraz trzeba wziąć arkusz nori i przeciąć go na pół. To wszystko jest takie suche. Pęka! Jak ty to zrobiłaś? Jestem profesjonalistką, babciu. Następnie rozkładam wszystko na macie i formuję rolkę. Skręcam ją za pomocą maty i ostrożnie kroję. Proszę, klasyczna rolka z imbirem i wasabi gotowa. Babcia nie potrafi zrobić tych twoich rolek. Nie trzymają kształtu.
Bingo!
Wiem. Włożę farsz do ogórka. Powinno być smacznie i zdrowo. To stary przepis na przekąskę. Czas na degustację. Raz, dwa, trzy. Zacznijmy od tej porcji. Sushi szefowej kuchni wygląda idealnie. Tak samo dobrze smakuje. Jakie duże i kolorowe rolki. I bardzo, bardzo smaczne. Tak bardzo, że od razu wygrywają.
Kurczę, nawet nie spróbowałaś moich. Babciu, obudź się. Wnuczka znowu chce coś pysznego. Tym razem deser. Czekoladowy koktajl. To mój ulubiony przepis. Potrzebne będą kostki lodu. Do słoika wleję sporo sosu czekoladowego. I napój ze Starbucksa. A ręcznym mikserem ubiję mleczną piankę. Co ty robisz? Przepraszam, babciu, za blisko siedzisz. Co to za torebeczka w ręku babci? Kawa rozpuszczalna trzy w jednym? Czy ona naprawdę zamierza dać ją wnuczce? Wygląda na to, że sama jest jej wielbicielką. A ja kontynuuję. Teraz dodamy trochę bitej śmietany. Często robię sobie taki deser.
Oh.
Spróbuję. Posypię jeszcze pokruszonymi Oreo, a na wierzchu położę ciasteczko. Gotowe. Taki koktajl trzeba pić przez słomkę. Kto robi koktajl w ten sposób? To straszne. Nieraz robiłam słodkie napoje. Potrzebne są świeże ziarna kawy. Odmierzam wszystko co do grama. Mielę ziarna na drobny proszek. Potem je zaparzam.
Mhm.
Kawa będzie idealna. Pozostaje tylko udekorować ją mleczną pianką. Właśnie w ten sposób. I dekoracja w postaci płatków śniegu gotowa. Idealnie. Ostatnio nie podobały jej się twoje dekoracje.
Oh my.
Nadszedł czas na degustację. Ślinka cieknie na sam widok. Piękny koktajl, a na wierzchu ma smaczne ciasteczko. Pyszne.
Hmm.
Czego nie można powiedzieć o kawie rozpuszczalnej. Babcia chyba chciała otruć swoją wnuczkę.
Oh.
Napój szefowej kuchni ma przyjemny aromat, ale smak nie jest niczym nadzwyczajnym. Nasza bohaterka wybiera ten piękny koktajl. Znowu wygrałam! Super! Następne zadanie dla was to... Gofry! Co to jest? A, znam na to przepis. Rozbijamy jajka, dodajemy cukier. Można dodać więcej, dzięki temu gofry będą smaczniejsze. I mieszamy, mieszamy, mieszamy. Uf, męczy mnie to już. Chyba wystarczy. A teraz można dodać mąkę. A psik!
Ojej, babciu, przepraszam, znowu cię ubrudziłam. Więcej mąki oznacza więcej gofrów. No, może nie potrzebuję aż tyle mąki. Odłożę nadmiar. Nic jej z tego nie wyjdzie. Ale stary, wypróbowany przepis babci na pewno się sprawdzi. No i proszę, można wlać ciasto do gofrownicy. Ja też prawie skończyłam. Wyjdą idealne, rumiane gofry. Czym wy chcecie karmić to dziecko? Musi się zdrowo odżywiać, żadnego cukru. Bierzemy cukinię, ścieramy ją na tarce, dodajemy jajka i mieszamy ciasto. Zrobię to szybko za pomocą miksera. Jak to paskudnie wygląda! I smażymy nasze super zdrowe gofry. Ah, jakie różnorodne dania przygotowały zawodniczki. Co za aromat, sama bym to zjadła. Muszę to tylko udekorować bitą śmietaną i owocami, tak jak na zdjęciu. Wyszło super. Co to jest? A, tego właśnie potrzebuję. Miodek i odrobina masła na wierzchu. O, jakie dobre, jakie piękne.
Oh my.
Czas na wyciągnięcie gofrów. Zieleń to kolor zdrowia. Nie zabraknie pięknego podania. Coś niezwykłego i dodam zieleniny na wierzchu. Bellissimo. Nie podoba mi się. Proszę bardzo, wnuczko. Te gofry wyglądają dokładnie tak, jak chciała dziewczynka. Tylko o co chodzi z tym dziwnym nadzieniem? Skorupki jaj. Trzeba być ostrożniejszym, kiedy się gotuje. Co to jest to zielone? Jakaś trawa na wierzchu? Mimo to trzeba spróbować. Malutki. Ładnie pachnie. Ale smakuje beznadziejnie. Czego się spodziewać po tych gofrach? Ojej, chyba naprawdę dobrze smakują. Palce lizać, oto zwycięzca! Hurra, to moje! Babcia jest